Pan pierwszy. Mikrofon tam. Kolega ma mikrofon tam, tak.
Ja jestem zdumiony, by nie rzec zażenowany wypowiedzią panów, bo ja tu przyszedłem, od razu zastrzegam, nie znam działalności Otwarty Dialog, ale jak przeczytałem w komputerze wiadomość, że jest dzisiejsza konferencja, to przyszedłem, żeby się dowiedzieć przede wszystkim, co ten Otwarty Dialog robi. Tymczasem ja się dowiaduję, że Otwarty Dialog, czyli tu czterech szanownych panów, mówi o oskarżycielach i oskarżeniach. A ja chcę prosić panów uprzejmie, żebyście panowie powiedzieli, co jest przedmiotem tych oskarżeń, czyli cytaty, konkrety, bo inaczej, proszę państwa, to nie jest uczciwe to, co państwo robią. Czekam na cytaty i konkrety. Dziękuję.
Oczywiście. Dziękujemy za to pytanie. Ja wpierw... Tak, czy mógłby się pan jeszcze przedstawić? Będziemy wdzięczni. Mógłby się pan przedstawić? Dziękujemy. Nie chce pan. Dobrze, nie ma sprawy. Może być pytanie anonimowe. Ja tylko wpierw odpowiem, że również w tych pakietach państwo znajdziecie wydrukowaną infografikę, która na jednej stronie przedstawia nasze największe osiągnięcia i główne działania fundacji. I drugie pana pytanie połączone, cytaty również są w tych listach spraw, które państwo otrzymali, bardzo dokładne cytaty.
Ja tego nie czytałem, ja chcę się od panów.
Ma pan ten dokument?
Nie, ja nie chcę przeczytać. Ja przyszedłem na konferencję prasową i ja
Znaczy, wie pan, możemy te cytaty oczywiście przeczytać, ale niektóre z nich są naprawdę kontrowersyjne, więc dlatego postanowiliśmy ich wszystkich nie czytać dokładnie.
panów się chcę dowiedzieć uczciwie, jakie to zarzuty wywoływały takie reakcje tych ludzi, o których państwo, jakie wypowiedzi, jaka działalność otwartego
Bartosz kilka przykładów przekazał. Zarzuty wobec nas, wobec fundacji? Jakie odpowiedzi? No to wspomniałem, tylko jeszcze tego, to co wspomniałem właśnie, zaczęło się ta kampania od manifestu Bartosza, który opublikował na swoim profilu facebookowym, który skutkował zarzutami ze strony rządowej, prorządowej o próbę dokonania zamachu stanu krwawego w Polsce.
na podstawie czego?
Dobrze, to Bartosz może jeszcze.
Ja bym tutaj prosił troszeczkę o uspokojenie emocji, bo to już trochę taki agresywny ton zaczyna przybierać. Po pierwsze, kolega ma rację, bo my już o tym mówiliśmy i to wszystko jest tu zawarte. Natomiast nie chciałbym, żeby pan miał poczucie, że my pana traktujemy w jakiś sposób zbywający, w związku z czym pozwolę sobie zacytować. Przykładowo na stronie pierwszej sprawa przeciwko Telewizji Polskiej. Tych cytatów było chyba 38 tylko wybranych, które zgłosiliśmy w pozwie. Jeden z nich. Mowa jest o tym, Już panu mówię. Tak, to jest tutaj. Te protesty nie miały nic wspólnego z troską o polski wymiar sprawiedliwości. Zostaliśmy zaatakowani przez Ludmiłę Kozłowską, Bartosza Kramka. Otwarty dialog. Przypomnijmy, jak działały grupy Baader-Meinhof i Czerwone Brygady, jak dokonywały mordów. To jest zdanie z kontekstu, w którym nas
Z jakiego powodu? Z powodu jakiej wypowiedzi zostali państwo?
Ja przepraszam, ale proszę o uwagę, bo to jest właśnie wypowiedź, to jest konkretny cytat, który pozwoliłem sobie zacytować i mogę ich panu jeszcze przytoczyć dwa lub trzy, więcej czasu pewnie nie mamy, będą inne pytania. Natomiast te cytaty tutaj są i ja je właśnie panu przytaczam. Inny cytat mówi: Otwarty Dialog otrzymywał pieniądze od rosyjskiej firmy związanej z tamtejszym przemysłem zbrojeniowym.
Ale żeby sformułować jakikolwiek zarzut, to trzeba mieć przesłanki. I mnie chodzi o te przesłanki. Na jakiej podstawie ktoś to formułował coś?
Ale tutaj chodzi o to, że te przesłanki są fantasmagoryczne. Takich przesłanek nie ma. To znaczy my <laughs> dziękujemy również za...
Widzenia, dziękuję. Żałuję czasu.
No cóż, przepraszam wszystkich, prosimy dalej o kolejne pytania.
Tak, słucham. Kto kolejny do pytania? Aż tak wszystko wyjaśniliśmy? Okej. Proszę pani tutaj. Chwilka, Rafał, jakbyś mógł, dziękuję. Tu mikrofon dla pani.
Znaczy, mnie chodzi o to, że pozywamy telewizję. Wiadomo, telewizja jest taka, jaka jest, ale to jest taka ogólna, że tak powiem, nazwa. Pod tą telewizją kryją się ludzie. Ta telewizja miała różne przemiany i konkretny człowiek, który jest władny, no to jest pan Kurski, z tego co <laughs> mnie skleroza nie myli. Natomiast no, ludzie się zmieniają, prawda? A nazwa zostaje. Tak jak bank zostaje bankiem, ale pracownicy się zmieniają. I w tym momencie no, telewizja jako taka, no to jest taka forma dosyć szeroka. Ja nie wiem, jak to wygląda w kontekście prawnym.
Ja myślę, że to jest pytanie do panów mecenasów, jak to jest od strony formalnej, jaka jest odpowiedzialność wydawców, redaktorów naczelnych, szefa telewizji w tym wypadku.
Proszę Państwa, zasada w prawie jest taka, że pozywamy konkretną osobę. Jest to albo osoba fizyczna, albo osoba prawna. W przypadku takiej instytucji jak telewizja, no, po prostu pozywamy osobę prawną, którą to jest telewizja.
A nie, no to w tym momencie to okej.
W przypadku wydawców tytułów prasowych sytuacja jest troszeczkę inna, dlatego że tam mamy możliwość pozwania wydawcy, którym najczęściej jest osoba prawna, redaktora naczelnego, to wprost wynika z prawa prasowego, oraz autora danej publikacji. W przypadku telewizji jest troszeczkę jest to bardziej skomplikowane. W przypadku prasy jest to jasne. Mamy trzy podmioty możliwe do pozwania. W przypadku telewizji no, pozywamy po prostu instytucję, którą jest telewizja, niezależnie od tego, że zarząd się zmieni. Taki proces może potrwać, proszę Państwa, i 3-4 lata, więc naprawdę nie wiadomo, kto będzie na końcu dalej.
Czy tylko takie dwa słowa uzupełnienia, to też wynika z konstrukcji pozwów i roszczeń i później ewentualnego efektu w postaci wygranego wyroku. Jeżeli mamy do czynienia z telewizją polską, to później przeprosiny, które są emitowane w telewizji polskiej, powinny być po prostu przez telewizję polską wykonane. Więc jest to też efekt po prostu naszych żądań w postaci ewentualnie korzystnego rozstrzygnięcia i taka koncepcja jest powszechnie przyjmowana przy konstrukcji pozwów i stąd tą drogą po prostu podążamy.
Po prostu gdybyśmy pozywali, nawet jeżeli była możliwość kogoś personalnie za jakieś działania w telewizji, wówczas ta osoba za 4-5 lat, czy za 3 lata, czy za 2 lata, kiedy ten wyrok będzie wykonywany, a głównym celem tego wyroku jest usłyszenie przeprosin, no wówczas taka osoba może nie być władna, żeby takie przeprosiny wykonać, bo będzie już poza tą organizacją. W związku z tym dlatego pozywamy również telewizję, żeby niezależnie od tego, czy ten efekt będzie za rok, 2, 3, 4, 5, żeby osoby władne, osoby kompetentne były w stanie doprowadzić do tego, że tekst przeprosin zostanie wyemitowany.
Dziękuję bardzo panu mecenasom. Czy jeszcze jakieś pytania? Tam pan.
Andrzej Trzeciakowski. Ja mam dwa pytania. Jedno to, jak panowie widzicie, zwłaszcza panowie mecenasi, w czasie te rozstrzygnięcia prawne, bo to jest bardzo duża i długa lista, no wiedząc, jak działają nasze sądy, czy panowie spodziewacie się, że to się, nie wiem, skończy w przyszłym roku, czy za 2 <laughs> lata, czy jeszcze dłużej? Po prostu chodzi mi o oceny, to pierwsze pytanie. A drugie pytanie to jest takie delikatne, to znaczy, czy panowie nie spodziewacie się przypadkiem, że na tych właśnie konkretnych sprawach będą do nich przydzieleni konkretni sędziowie miłościwie nam panującego pana ministra i prokuratora, ministra sprawiedliwości i prokuratora w jednej osobie i czy nie obawiacie się panowie tego?
Może... Proszę Państwa, to jest tak, no niestety praktyka w sądzie okręgowym wynikająca po prostu z tego, że jest to największy w zasadzie sąd w Polsce, niestety wskazuje na to, że te sprawy raczej będziemy rozpatrywali w perspektywie lat niż miesięcy. Te sprawy są bardzo skomplikowane. Będzie konieczność też słuchania świadków, prowadzenia dosyć rozszerzonego postępowania dowodowego, więc raczej przewidujemy, że te sprawy po prostu będą trwać długo. Myślę, że to jest perspektywa kilku lat. Dlatego my przy konstrukcji pozwów też skupialiśmy się na kwestii zabezpieczeń, żeby w pewien sposób pokazać już na samym początku sprawy, że istnieje problem.
I stąd ta formuła zabezpieczenia, żeby zmusić drugą stronę, żeby sąd nakazał drugiej stronie poinformowanie wszystkich odbiorców, że te materiały naruszają dobra osobiste de facto, toczy się proces, żeby każdy mógł sobie wyrobić swój osąd, a nie przyjmować pewnego rodzaju informacji bezkrytycznie jako prawdę objawioną. To jest to, jeżeli chodzi o pierwsze pytanie. Jeżeli chodzi o drugie pytanie, no ja wierzę w sądy. Cały czas, pomimo całego kontekstu. Uważam, że większość sędziów jest odporna na tego typu argumentacje. Mamy też system losowania, który wymusza pewnego rodzaju losowość. To nie jest tak prosto moim zdaniem skompilować taką sytuację, że tylko określony sędzia będzie dostawać określoną kategorię spraw. Wierzę w profesjonalizm, wierzę w niezawisłość sędziowską, wierzę, że mamy dobre argumenty i że te argumenty po prostu zostaną podzielone przez sąd.
Pani Pawłowicz też wierzyła w to i miała trzy razy tego samego sędziego <laughs> wylosowanego.
Ja nie znam tej sprawy, że tak powiem, bezpośrednio osobiście, więc trudno jest mi się tutaj ustosunkować.
Okej, dziękuję.
Ja może pozwolę też sobie dodać, że rzeczywiście ta nasza sprawa jednak jest optymistyczna, jeżeli chodzi o sądownictwo, ponieważ różne sądy w różnych sprawach, to sądy powszechne i to sądy administracyjne, już się wypowiadały i wcale troszeczkę tutaj odnosząc się do tego, co mój kolega powiedział, to nie jest tak, że sąd okręgowy w tym orzeczeniu dotyczącym TVP ostatnio jako pierwszy pokusił się o taką definicję obywatelskiego nieposłuszeństwa i zwrócił uwagę na to, że ten mój tekst wcale nie był wezwaniem do przemocy, a wprost ją wykluczał, chociaż mówił o protestach. Już wcześniej sąd rejonowy, który był właściwy w postępowaniu z szefami Spraw Zagranicznych, również się na to powołał się wręcz wprost na konstytucję i powiedział, że z konstytucji wynika wolność słowa i tak należy traktować moją aktywność publicystyczną jako realizację gwarantowanych konstytucyjnie swobód obywatelskich. Nie tylko chodziło o wolność słowa, ale również w kontekście organizacji, którą jednocześnie reprezentuję w ramach której działam. Sąd powiedział również o prawie do zrzeszania się, o swobodzie zrzeszania się. Także tutaj taka linia orzecznicza się kształtuje, aczkolwiek no świadomi oczywiście jesteśmy, że czynnik polityczny w kontekście nadchodzących wyborów jeszcze tą niepewność pogłębia, ale to nie znaczy, że my nie będziemy wykorzystywać i starać się, na ile możemy, oczywiście pewne rzeczy od nas nie zależą na końcu, dochodzić swoich praw, bo to są właśnie te instrumenty, o które walczymy i wydaje mi się, że te orzeczenia dotychczasowe też, chociażby dotyczące mojej żony, wskazują na to, jak praktycznie istotna jest niezależność sądownictwa i niezawisłość sędziowska.
Dziękuję. Jeszcze jakieś pytania z publiczności? Jeśli nie, to otrzymaliśmy...
Dajmy jeszcze chwilę do namysłu, czy na pewno...
Tak? Oczywiście nie, jeszcze będą dalej pytania. Oczywiście, nie mówię, że kończymy. Chciałem tylko w tym momencie skorzystać z okazji, żeby Państwu przeczytać. Otrzymaliśmy pytanie od publiczności internetowej. Niejaki pan Marcin Rey pyta nas, na ile mnie pozywacie, 500 000 jak wcześniej. Więc oddam głos, żeby odpowiedzieć.
Marcina Reja pozywamy na 100 tysięcy złotych. To jest najkrótsza odpowiedź. Tutaj Państwo mogą zwrócić uwagę, że te kwoty się różnią od siebie, czasami znacząco. No tutaj ciężko taki model, o taki algorytm jednoznaczny, który by to wyliczał. To jest kwestia tak naprawdę uznaniowa. My rzeczywiście sugerujemy się linią orzeczniczą, pewną praktyką, za radą naszych znakomitych prawników, panów mecenasów i pani mecenas. I to zależy najogólniej mówiąc od skali naruszeń, częstotliwości, pośrednio też troszeczkę zapewne sytuacja majątkowa, na ile jesteśmy w stanie ją określić czy sobie wyobrazić, może tutaj mieć znaczenie. No i oczywiście stopień szkodliwości danego naruszenia czy całej serii naruszeń, a to już są kwestie często bardzo niewymierne, ponieważ możemy mówić chociażby o krzywdzie, która z natury jest niewymierna, o tak zwanych stratach moralnych i tego rodzaju rzeczach.
Dziękuję. W takim razie dalej oczekując na pytanie od Państwa, pozwolę sobie zadać pytanie nie od siebie, ale pytanie, które wczoraj otrzymaliśmy z jednej z redakcji. Dlaczego organizujemy tę konferencję dzisiaj? Dlaczego przedstawiamy te pozwy i to postanowienie dzisiaj akurat?
No, przytoczmy też kontekst, bo pojawiło się w tym pytaniu zawarte oskarżenie, czy też supozycja tego rodzaju, że to ma związek z kampanią przedwyborczą i że my w jakiś sposób na te wybory toczące chcemy się wpłynąć. Otóż sytuacja wygląda w ten sposób, że akurat tak się składa, że finalizowaliśmy pracę nad pozwami. To nam zajęło wiele miesięcy, tak jak już o tym mówiliśmy, i rzeczywiście pod koniec zeszłego tygodnia otrzymaliśmy decyzję w sprawie telewizji polskiej, to pamiętne zabezpieczenie, także to jest swego rodzaju koincydencja. Osobiście wolałbym, żebyśmy mieli więcej czasu, żeby to nie był tydzień przedwyborczy, kiedy powiedzmy uwaga do tej naszej konferencji być może byłaby większa. Natomiast nie uciekając tutaj jednak od tego głównego podejrzenia względem nas i tego timingu. I tak już zupełnie uczciwie, ja chciałbym osobiście, żeby obywatele, którzy podejmują decyzje wyborcze, też mieli świadomość tego, co się dzieje i też w tym kontekście propagandowym, który może być kluczowy, wiedzieli, jak ta propaganda ma się do rzeczywistości i jak ona wychodzi w starciu z weryfikacją sądową, czy też żebyśmy sami mieli okazję do tego się odnieść i pewne fakty tutaj unaocznić, chociażby z tego względu, że sami staliśmy się ofiarą ataków, a pośrednio staliśmy się też przyczynkiem do ataków, pośrednio też zostali zaatakowani posłowie opozycyjni dzięki znajomości z nami, tak jak mówiliśmy wcześniej, Michał Boni, Róża Thun, natomiast tutaj pamiętajmy o kolejności. My działamy w samoobronie, zostaliśmy zaatakowani przez Telewizję Polską, przez inne media rządowe, nie tylko tak zwane publiczne. No i oczywiście dużą rolę tutaj odgrywały wypowiedzi czołowych przedstawicieli obozu rządzącego. Ta lista to nie jest katalog zamknięty, to jest to, co zdołaliśmy opracować, to jest taki pierwszy rzut strategiczny, tak bym to określił. Natomiast mogą sobie Państwo wyobrazić, że pewnie drugie tyle bylibyśmy w stanie, albo jeszcze więcej, pozwać, jeżeli chodzi o przedstawicieli tej umownie konserwatywnej. Trochę mnie razi to słowo, bo ono strasznie zostało zdezawuowane w ostatnich latach, zdewaluowane. Niemniej, jeżeli chodzi o tą część umownie prawicową polskiej sceny politycznej, publicznej, no to rzeczywiście takich pozwów moglibyśmy przygotować i aktów oskarżenia jeszcze dużo więcej.
Dziękuję i też w tym kontekście, jeżeli naprawdę Państwo by chcieli poznać więcej takich ciekawszych cytatów, również w tych pakietach, które Państwo otrzymali, jest nasz ostatni raport, wprawdzie już z lutego, ale raport pod tytułem Law and Justice's Campaign. Niestety jest tylko po angielsku, ale jest tam wiele ciekawych wypowiedzi od wielu polityków, czołowych polityków obozu rządzącego, na których już zabrakło miejsca w tych pozwach. Natomiast zachęcamy do zapoznania się również z tym dokumentem. Rozumiem, że nie ma już żadnych pytań. W takim razie dziękuję Państwu bardzo. Oczywiście zapraszamy po zakończeniu konferencji do zadawania nam pytań bezpośrednio. Jesteśmy tutaj otwarci na Państwa pytania i zostajemy tu jeszcze przez chwilę.
Jeszcze jedno pytanie od Andrzeja.
Tak, a proszę bardzo, oczywiście. Rafał, czy mógłbyś jeszcze? Oczywiście. A, tam pan.
Nie pamiętam tytułu tej gazety amerykańskiej, Sunday Times, Sunday Times, okej.
Sunday Times to był brytyjski.
Którzy też tutaj no, bardzo niekorzystnie pisali, cytowali źródła na temat Fundacji Otwarty Dialog.
Mołdawskie.
Czy nie uważacie panowie, że ją też powinniście pozwać?
Jak najbardziej, aczkolwiek sprawa jest złożona i za dużo mówić nie mogę, ponieważ toczą się tutaj pewne działania i czynności są podejmowane przez nas. Krótko mówiąc, jesteśmy w kontakcie, zaangażowaliśmy prawników brytyjskich, którzy tym się zajmują. Sprawa jest na etapie przedsądowym. Jak i kiedy się zakończy, ciężko mi ich na tym etapie powiedzieć. Mogę tylko zaznaczyć, że nawet nasz oponent zasadniczo dystansuje się od oskarżeń, które na podstawie tejże publikacji były wysnuwane bardzo szeroko w Polsce w kwietniu tego roku, wskazując na to, że oni byli tylko i wyłącznie przekaźnikiem cytującym raport Mołdawskiej Parlamentarnej Komisji Śledczej. I jeżeli chodzi o ocenę tego raportu, to chyba już o tym mówiliśmy. Jeżeli Państwo mają pytania, to oczywiście też odpowiem, ale nie chciałbym już przedłużać. Dokument jest z naszym oświadczeniem bardzo szerokim w tych opracowaniach Państwu dzisiaj udostępnionych i zasadniczo to tak wygląda. Doszło do bardzo dużej manipulacji też tym artykułem, który został rozdmuchany niesamowicie i była to bodajże jedyna licząca się publikacja anglojęzyczna przez te wszystkie miesiące, lata nawet licząc od połowy 2017 roku, która nas przedstawiała w negatywnym świetle. Podejrzewamy, że też nie bez powodu, jeżeli chodzi o nas. Ja tylko zarysuję, że oprócz tego kontekstu polskiego my jesteśmy też aktywni za granicą. Mamy biuro w Kijowie, biuro w Brukseli, zajmujemy się prawami człowieka na wschodzie, w Rosji, Ukrainie, Kazachstanie, Mołdawii. Już dużo wcześniej, zanim Prawo i Sprawiedliwość doszło do władzy, ale potem to się oczywiście zintensyfikowało i tu mieliśmy pewną wspólnotę interesów. Borykaliśmy się z różnego rodzaju atakami, kampaniami ze strony rządów państw niedemokratycznych w przestrzeni postsowieckiej, które również mają swoich lobbystów na Zachodzie, które wykorzystują również pewne wpływy ekonomiczne, na przykład koncesje na wydobycie określonych surowców, no widać Kazachstan czy z drugiej strony też Rosja, do walki ze swoimi oponentami, do walki z obrońcami praw człowieka, którzy często w ich obronie na Zachodzie występują. To dotyczy także nas.
I w tym kontekście jeszcze pozwolę sobie dodać, właśnie po tym jednym artykule w Sunday Timesie. Tak, przepraszam, okej. To ja tylko chciałem dodać szybko, że no właśnie, jeżeli chodzi o skalę, jak był ten artykuł wykorzystany, to co wspomniał Bartosz, że oczywiście był przedstawiany jako śledztwo dziennikarskie Sunday Timesa. Aktualnie już możemy powiedzieć, że w korespondencji między nami a redakcją, redakcja po pierwsze odcina się oczywiście od samego raportu, po drugie również zaznacza, że jeden z dziennikarzy jest dziennikarzem niezależnym, nie dziennikarzem Sunday Timesa. A tylko żeby jeszcze Państwu przedstawić skalę wykorzystania właśnie tego materiału w Polsce w okresie przedwyborczym. Było to 2271 artykułów.
tylko wykorzystujących w jakiś sposób, manipulujących w dużej większości treść tego artykułu. Z tego 1428 było skrajnie negatywnych. I jak wspomniałem wcześniej, ponad 500 to były wyłącznie media publiczne TVP i Polskie Radio oraz Fratria, czyli właśnie te portale w polityce, sieci również. Dobrze, i pytanie było, rozumiem. Tak, pan z tyłu.
Można?
Dobrze, proszę.
Proszę pana, ja interesuję się pana żoną. Może pan by coś powiedział na temat pańskiej żony, dlaczego nie wraca do kraju? To jest pierwsze pytanie, później będziemy.
Jeżeli chodzi o sytuację mojej żony, już o tym mówiłem, ale wygraliśmy ostatnio dwie sprawy sądowe, natomiast to nie są jeszcze orzeczenia prawomocne. To wygląda w ten sposób, że sprawa została skierowana przez sąd do ponownego rozpatrzenia i teraz czekamy, aż się wypowie administracja rządowa, to jest wojewoda, szef urzędu do spraw cudzoziemców. Jeżeli oni zastosują się teraz do instrukcji sądu, a też mogą się nie zgodzić, mogą się odwołać do Naczelnego Sądu Administracyjnego, no to wtedy polski zakaz wjazdu dla mojej żony, który wciąż obowiązuje i to jest powód, dla którego Ludmiła nie może wrócić, zostanie zniesiony. To jest oczywiście czysto hipotetyczna sytuacja. Albo z drugiej strony, bo to jest drugie postępowanie, które też się łączy z pierwszym, zostanie wydane prawo pobytu, bo takie postępowanie jeszcze przed wyrzuceniem Ludmiły z Polski też się toczyło. Odmówiono tego prawa pobytu, odwołaliśmy się do sądu, sąd orzekł, że nie było podstaw, żeby go odmówić i sprawę ponownie wojewodzie nakazał rozpatrzyć, dając mu instrukcję, że albo w lepszy sposób, bardziej wiarygodny, na podstawie bardziej rzetelnych dokumentów będzie w stanie uzasadnić odmowę i tylko w takim wypadku będzie mógł podtrzymać swoją decyzję, albo będzie musiał to prawo pobytu wydać. Trzecia możliwość dla porządku, tak jak mówiłem, to jest możliwość odwołania się wojewody od tego orzeczenia do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Dopóki polski krajowy zakaz obowiązuje, dopóty moja żona niestety wrócić nie może. Innych przeszkód prawnych nie ma.
Ja jeszcze mam uzupełnienie, ponieważ ja wróciłem z wieloletniej emigracji ze Stanów, to może by pan powiedział, jak pana żona się nazywa, Ludmiła. Ja się orientuję mniej więcej, ale może chodzi o potwierdzenie.
Ludmiła Kozłowska.
Tak. A pan jak się nazywa?
Bartosz Kramek.
No tak, to macie inne nazwiska.
Tak, mamy i nazwiska, ale tutaj nie ma żadnego głębszego dna poza jakimś zamieszaniem biurokratycznym, które w związku z tym, że moja żona była cudzoziemką, byśmy wywołali i z tym, że ona często podróżuje, musiałaby zmieniać dokumenty pobytowe, swój paszport ukraiński i tak dalej.
Tak to słyszeliśmy.
Gdyby zmieniała nazwisko, w związku z czym biorąc ślub, na to się nie zdecydowaliśmy. Nie uważam, żeby to był jakikolwiek problem.
No dobrze.
Nie, ja w kwestii tego, bo wiem, TVN jest to taka stacja prawie amerykańska, ponieważ byłem tyle lat w Stanach, orientuję się, co TVN robi w Polsce, ale nie wiem, czy Państwo się orientujecie, jak TVN gra. To nie jest tylko TVN przeciwko Polsce. Amerykanie wykorzystują wszystkie metody, które dadzą im jakiś pozytywny rezultat. Dlatego jest ten TVN. No dobrze, to jest moja taka reminiscencja.
Dziękujemy za opinię, ale to nie jest temat naszego dzisiejszego wydarzenia, także myślę, że w tą dyskusję głębiej wchodzić nie będziemy.
Dziękuję bardzo. Rozumiem.
Czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytania? Poczekaj proszę, bo musimy Cię nagrać.
Mam pytanie odnośnie zabezpieczenia. O ile się nie mylę, zabezpieczenie polega na tym, że TVP, chyba nie tylko TVP, musi w swoich materiałach archiwalnych umieścić odpowiednią formułę. Mam pytanie, kiedy jest wykonalność tego postanowienia? Czy to już nastąpiło, czy będziecie to monitorować i co się będzie działo, jeżeli to zabezpieczenie nie będzie wykonane prawidłowo?
Panie mecenasie?
Postanowienie nie jest prawomocne, ale jest wykonalne, dlatego że prawo przewiduje w tym przypadku tak zwaną natychmiastową wykonalność tego postanowienia, to znaczy od momentu wydania ono powinno być wykonane technicznie. Oczywiście Telewizja Polska musi to odebrać, musi dojść do jej wiadomości. Z tego, co orientowaliśmy się, to po prostu trwa procedura doręczenia. Niewykonanie takiego postanowienia jest związane z tym, że po prostu strona, która jest zobowiązana do wykonania, może być sądowo przymuszana poprzez system grzywien do tego, żeby takie postanowienie wykonać. Oczywiście, tak jak tutaj pan prezes zauważył, liczymy się z tym, że Telewizja Polska będzie korzystała tutaj z prawa zażalenia, natomiast nie wpływa to bezpośrednio na obowiązek wykonania tego postanowienia. Ono powinno być po prostu wykonywane. Już, powinno być de facto już, ale faktycznie w momencie, kiedy Telewizja Polska poweźmie oficjalnie taką wiadomość, czyli w momencie wpłynięcia odpisu takiego postanowienia do Telewizji Polskiej. Dokładnie, niezwłocznie.
Z tym, że nie jesteśmy w stanie Państwu powiedzieć, czy to zostało już doręczone do telewizji, czy jeszcze nie. Takich informacji jeszcze nie posiadam.
Dziękuję bardzo panu mecenasom. Jeszcze jakieś pytania mamy? Tam, pana.
Nie, ja chciałem tylko uzupełnić, że przedstawiłem się Marek Stawiarski z redakcji Polityki Polskiej, bo już jestem w Polsce i tam pracuję w redakcji Polityki Polskiej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Okej, no to w takim razie dziękujemy Państwu jeszcze raz za przybycie i za wytrwanie do końca. Wiemy, że <laughs> nie jest to okres, w którym Można sobie pozwolić na przebywanie zbyt długo w jednym miejscu, 2 dni przed wyborami, więc naprawdę doceniamy Państwa przybycie i dziękuję również panom obok mnie siedzącym. Zapraszamy do zadawania jeszcze pytań nam bezpośrednio po zakończeniu. Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.
Dziękuję.